Zanim zdechnie w oceanie struty ropą śledź ostatni, a ostatniej trawy źdźbło przykryje pył.
Zanim w leśniczówce pranie gigantyczny motel stanie, zanim ciszę leśną zmąci jazgot pił.
Zanim zniknie pod betonem osiedlowych skwerków reszta, w piwnicy odda ducha szara mysz.
Zanim wszystko, co zielone, co w pachnącej trawie mieszka, na podeszwach rozniesiemy wzdłuż i wszerz, do serca przytul psa. Weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój pchła, to też istota. Za oknem zasadź bluszcz, niech się gadzina wije, a kiedy ciemno już i wszyscy śpią, i matka śpi, babcia śpi, żona śpi.
ojciec śpi, córka śpi,
Zapylaj Georginie, nim zatruje aerozol do cna życie morskim świnkom i przesłoni góry ciąg dymiących hałd.
Nim słowiki i skowronki stracą głosy i umilkną w metalicznym ryku rozwydrzonych aut.
Nim karmiona sztucznie krowa da zielone chude mleko, zanim wzruszysz się wąchając sztuczny kwiat.
Zanim naturalny erzac w krew ci wejdzie tak daleko, że polubisz plastikowy śmieszny świat.
Do serca przytul psa, weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój pchła, to też istota. Wierzyny nura daj, lub usiądź na mrowisku. To może nie jest raj, lecz trwaj tam trwaj, w wierzynach trwaj.
Wiosna maj, a ty trwaj,
a ty trwaj, a ty trwaj. Bo to jest w końcu wszystko.
Była już chata, w chacie szkło i łapka w łapkę wszystko szło. Co twoje było prawie moje i nagle szept.
Nie, ja się boję.
Tak prysnął nastrój bardzo łatwo, pogasły zmysły, błysło światło, trzasnął policzek, potem drzwi. Nie było sprawy, koniec gry. Czego się boisz, głupia? Czemu nie chcesz iść na całość? Czasem warto dobrze upaść, tak niewiele brakowało. Czego się boisz, głupia?
Przecież to jest takie ludzkie, że aż wstyd tak nagle uciec. Mała, nie bądź taki głupiec. A potem przyszedł tęskny list.
Przyjedź, kochany, nawet dziś. Będziemy w domu tylko dwoje.
Ciekawy plan, lecz ja się boję. Znowu zasłonisz mi się mamą. Znów będą płacze i to samo.
O nie, tym razem na pewno nie.
Znów się rozmyślisz, przerwiesz grę.
Dlaczego?
Zamiast obietnic wolę nie.
Czego się boisz, głupi? Czemu nie chcesz iść na całość? Ja się mogę wstępnie upić, bo to dobre jest na śmiałość.
No to czego się boję, głupi?
Właśnie.
Przecież to jest zwykła sprawa, a jak uda się zabawa, mogę ci pierścionek kupić. La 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 la. Skąd ta rozterka durna? Czemu seks jest dla nas tabu?
Muszę najpierw skończyć studia.
A ja zdobyć jakiś zawód.
Koniecznie.
Oj, naiwny, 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 jak dziecko we mgle,
jak Goliat na pchle.
Mól otchłani wód, który liczy wciąż na cud. Oj, naiwny, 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 dziecko w kwiecie sił, choć w intencjach to w zasadzie pozytywny.
Jestem czuły jak waga na najmniejszy bałagan, na przejawy niechlujstwa przeróżne. Weźmy, lubię podróże, no i nieraz się wkurzę, oczekując gehenny opóźnień. Wtedy złość ma szlachetna eksploduje jak Etna, że się nieraz w wyzwiskach poplączę. Do dyrekcji list piszę wściekły jak bazyliszek, mrucząc, ja was tu dranie wykończę.
Oj, naiwny, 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 naiwny jak ćma,
co w ogień się pcha.
Jakiż sens to ma, gdy nie warta świeczki gra. Oj, naiwny, naiwny, naiwny,
Dziecko w kwiecie lat, choć w intencjach to w zasadzie pozytywny.